Dobry jest Ojciec Bóg, oddam chwałę Mu. Dobry jest Ojciec Bóg, oddam chwałę Mu. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Laudetur Jezus Chrystus.
In saecula saeculorum. Amen.
Moi kochani, po prawie półtora miesięcznych, miesięcznych różnych przeżyciach, doświadczeniach, pielgrzymkach, powolutku jest nadzieja, że stabilizujemy się na pustelni. Wracamy do naszych, moi drodzy, orędzi z kontemplacja Boga Ojca. Zakończyłem cykl orędzi na, na temat modlitwy Ojcze Nasz. Przez dwa tygodnie głosiłem wam okolicznościowe kazania. Bóg mówi do swego kapłana. Dalej więcej nie wchodzę to, co miałem Państwu na ten temat powiedzieć. Przekazałem. Resztę Państwo mają w wydanej edycji. Bóg mówi do swego kapłana, wtedy po części. Mogą Państwo próbować zrozumieć moją, moją rzeczywistość, w jakiej się znalazłem. Teraz przez ponad dziesięć dni wygłosiłem Wam kilkanaście, osiemnaście kazań, dziesięć na temat objawień Wakitta, a osiem z tym wszystkim powiązane. Każda rzeczywistość Boga wkomponowana jest w ogromną, moi drodzy, bitwę tu na ziemi. Nic nie ma łatwo, dopiero po śmierci możemy kosztować z radości przebywania w, moi drodzy, chwale Boga. Tu patrzę na nasze ostatnie zapisy, kiedy miałem ostatnie kazania, moi drodzy, o Bogu Ojcu numer czterdzieści cztery. I moi drodzy, to było kazanie o moc zbawcza małych ofiar. A teraz biorę was w czwarty punkt, strona sześćdziesiąt pięć, już mam skreślane, ale nie skolorowane, więc to będzie czterdzieste piąte kazanie z tego, z tej naszej, moi drodzy, broszur, książki. Pani jakoś Agatka mi swojej dobroci później poda, gdzie zaawansowaliśmy z, razem z, z Ojcze Nasz. Już będziemy wiedzieli, które to mamy kazanie o Bogu. Teraz Jest to rozdział drugi, mamy kazanie Ojciec Chrystusa. Przed nami jeszcze kilka, kilka dobrych bloków Ojciec Łaski, nasz Ojciec, Ojciec Szczęścia, Ojciec Miłości, Ojciec Miłosierdzia i Ojciec Sprawiedliwości. Dzisiaj mówię o woli Boga, że wolą Boga jest zbawienie człowieka. Wezwałem Cię do głoszenia prawdy o moim królestwie. Moje królestwo nie będzie dane wszystkim, ale tylko wybranym i ty do nich, ty do nich należysz. Tu zaraz wyjaśniam termin. Kto to jest wybrany? To jest każdy człowiek na świecie, który chce iść za Bogiem. Nie ma to, że to jest, dostał ktoś bilecik, ma układ, nie. Chcesz, jesteś wybrany. Nie chcesz, nie jesteś wybrany. Wy się cieszcie, bo do nich należycie. Każdy, kto odda mi swoją wolę, trafi tam, gdzie umieszcza go moja wola, więc do raju, jakim jest moje królestwo. Jesteście, moi drodzy, po tym etapie najważniejszym, oddanie, oddaniu swojej woli Bogu, ale w dwudziestym drugim tomie, którym robiłem redakcję, tam Pan Bóg to jest taki stary lis pustynny. Mówi o żertwie ofiarnej. Pan Jezus, to dopiero początek. On ma tam swoje jeszcze zamysły, będzie nam stopniowo wyjaśniał, ale to jest najważniejszy krok. Zdaliście się na Boga. On uświęci, On do nieba doprowadzi. Pełniąc moją wolę, wybieracie raj, ponieważ moja wola zawsze pragnie waszego dobra. To jest logiczne. A najwyższym dobrem, jaki mogę wam ofiarować, jest wasze zbawienie. To będą później, moi drodzy, materiały i fragmenty, które już tu podkreślam, piszę hasło fundament, bo myślę o przygotowaniu kolejnej książki, abyście mieli przynajmniej taką bazę, aby rozumieć Boga, Jego plan i swoje miejsce w tym planie. Dlatego Państwo wiecie, najwyższym dobrem Boga względem was jest zbawienie. To, to człowiek musi odkryć. Nie lękaj się głosić mojej woli, bo ona jest samym dobrem, jest miłosierdziem, jaki was obdarza. Człowiek żyjący na ziemi zapomina o odwiecznej woli Bożej, jaką jest uniesienie, uczynienie sobie istoty do siebie podobnej.
To w tej książce fundament będzie pokazane, że Bóg uczynił z nas istotę do siebie podobną. Całkowicie o tym człowiek dzisiaj zapomina. Tą istotą uczyniłem człowieka i pragnę, aby był zbawiony, ponieważ pragnę dać każdemu z was szczęście wieczne u mego Bogu. Pragnę dzielić się moją radością, kiedy człowiek zakłada rodzinę, pragnie wydać z niej owoc, wydać na świat potomstwo, widoczny dowód swojej miłości. Ja, będąc jednością w doskonałej rodzinie, jaką tworzę w swej świętej Trójcy, zapragnę wydać na świat potomstwo, potomstwo Boże, obdarzone najwyższymi łaskami, istoty rozumne, które będą potrafiły dzielić ze mną miłość i mądrość. Nasza celowość jest prosta. Dzielić z Bogiem miłość, kochać Go. Dzielić z Bogiem mądrość, jaką to On z nami się pragnie dzielić. Gdyby człowiek zrozumiał, kim jest dla niego Bóg w swej przenajświętszej Trójcy, nie lękałby się o swoje zbawienie. Nie musiałby się o nie lękać, ponieważ jest ono odwieczną wolą Bożą, zamierzeniem samego Boga, który zawsze realizuje swoje postanowienia i absolutnie nie może mu w tym nic przeszkodzić. Napisz, że człowiek, który uświadomi swoje pochodzenie i swoją przynależność do boskiej rodziny Trójcy Najświętszej, odnajdzie w niej całą swą istotę, odnajdzie matkę i ojca, odnajdzie w niej brata swego człowieczeństwa w moim synu, a co najważniejsze, odnajdzie w niej samego siebie jako stworzenie, stworzy, stworzenie Stworzyciela, łono z mego łona, duch z mego ducha, życie z mego ducha. Moi drodzy, tu mamy całe wyjaśnienie, skąd człowiek pochodzi, skąd się wziął, jaka jest jego przynależność. Dlatego biedni są ci wszyscy, co się fascynują, moi drodzy, teorią ewolucji, a dzisiaj na siłę wprowadzają gender. Nie mogą zrozumieć, że poziom ich zezwierzęcenia od czasu, kiedy się pojawił, pojawiła ewolucja, a teraz przez gender, zbliża się coraz to do najprostszych pierwotniaków funkcjonujących w świecie. Dlatego pamiętajcie, i tu zrozumieć za chwilę błąd świata, bo człowiek zawsze patrzy i świat na słabości, na upadki. A Bóg mówi, istota człowieczeństwa nie leży w upadku człowieka, ale w jego pochodzeniu i przeznaczeniu. Bo człowiek ma swoje źródło w Bogu i przeznaczenie ma w Bogu.
To dziś jest całkowicie, moi drodzy, zapomniane. Debatują w Rzymie nad rodziną, nad jaką rodziną debatują, co zrobić z rozwodzonymi, czy komunii świętej udzielić, czy nie udzielić. Zapadli w totalną schizofrenię. Mamy tu gościa zawodu już pięć lat temu. Wszyscy kapłani tam komunii świętej udzielali rozwodnikom, a ci teraz udają, że się zajmują wielką problematyką, pamiętajcie. Zamiast pokazać ludzkości swoje pochodzenie i przeznaczenie, próbują zrobić kolejny przekręt i znowu przeosiowić Kościół. A tu trzeba pokazać człowiekowi, gdzie jest jego źródło. Na ideach ludzkich nie zbudujemy nigdy żadnej rodziny. Dlatego przyszły papież będzie musiał podjąć się wielkiego wysiłku, jeśli chce uratować Kościół, musi iść drogą pokazaną przez Jana Pawła drugiego, papieża Benedykta. I najwyższy czas, aby się zająć Bogiem, a nie człowiekiem. Się zajmiemy Bogiem i ustawimy odpowiednie relacje, wtedy dopiero rodzina, ludzkość zyska na wartości. Bo oddając Bogu to, co jest Mu należne, będziemy musieli zawsze pamiętać o człowieku. Ale Bóg musi wrócić na piedestał. Człowiek nie jest przeznaczony ziemi, grzechowi i śmierci, ale życiu w jedności z Bogiem. I tu jest, moi drodzy, nasza baza, nasza siła. To się tu nic nie kończy na tej ziemi, dopiero się wszystko zaczyna. Jeśli na tej ziemi nie pokażemy Boga, świat do Niego się nie nawróci, co wy chcecie dostać? Choćbyście najpiękniejsze pojęcia dobra mieli i niesłychanie ukierunkowane na człowieka, nic to nie znaczy. Mistrzowie słowa i kłamstwa, w tym nie ma Boga. Żadnego poklasku nie zyskacie przed Bogiem. Jest takie piękne orędzie w dwudziestym drugim tomie pod sam koniec. Dedykuję wam, abyście to zrozumieli. Upadek człowieka jest konsekwencją jego swawoli i buntu. Gdyby nie było swawoli i buntu, dzieci nie byłoby rozbitych małżeństw. Trzeba im pokazać źródło, skąd się biorą ich nieszczęścia.
Przez które człowiek wpuścił do swego serca szatana i jego wolę. W moim planie, mówi Bóg Ojciec, nie było upadku człowieka, ani jego zepsucia. Człowiek miał być doskonały, aby doskonale odzwierciedlać moją doskonałość. I znowu kolejna cudowna myśl do książki Fundament. W moim planie, mówi Bóg, nie było upadku człowieka, ani jego zepsucia. Człowiek, człowiek miał być doskonały, aby doskonale odzwierciedlić moją doskonałość. Kiedy was zobaczą, mnie zobaczą. Ile nam do tego brakuje? Na ile jesteśmy odbiciem Boga? Czego więc pragnę, mówi Bóg? Co jest moim zamierzeniem? Dlaczego karzę narody, wypowiadając im wojnę? Dążę do zjednoczenia wszystkich we wszystkim. Dążę do powszechnego zbawienia całej ludzkości. Po to utworzyłem Kościół, aby w nim zbawić wszystkich ludzi i wszystkie narody. Teraz rozumieją Państwo tą uwagę. Poza Kościołem katolickim nie ma zbawienia. Oni dalej trują, dalej, dalej, dalej sieją zamęt. Moje życzenie nie zostało spełnione, a narody nie cieszą się już moją łaską. Pan Jezus chce być królem narodów, chce zbawiać. Nikt tego nie chce słuchać, nikt przyjąć. Skutek jaki jest? Nie cieszą się te narody już łaską Boga. Popadły w obojętność, która mnie więcej boli. Moją wolą jest zbawienie każdego człowieka, każdego, kiedykolwiek, które, którego kiedykolwiek wydałem na świat. To jest mój cel. Przypominam, zbawienie człowieka. To jest mój cel, dla którego nie żałowałem nawet boskiej krwi. Dla tego celu nie będę żałował krwi ludzkiej. Dla tego celu warto żyć i dla niego warto umrzeć. Pamiętajcie o tym, stąpając po ziemi. Każdy więc człowiek w zamyśle moim przeznaczony jest do wiecznej chwały i do tego celu będę dążył bez wytchnienia. Do ostatniego twojego oddechu Bóg będzie cię walczył. Tylko problem twojego chcenia i otwarcia się twojej woli. Jeśli nie chcesz, Bóg nie złamie na siłę.
tej twojej blokady. Stąd Bóg mówi, będę walczył o każdą duszę, a narzędzia, jakich chcę użyć, to ci, którzy swoją wolę zjednoczą z moją, a więc ich cel stanie się moim celem, jakim jest zbawienie tak drogo odkupionych dusz. Czyli, moi drodzy, wszyscy wy, którzy oddaliście się żertwie, staliście się narzędziem Boga dla zbawienia tych wszystkich ludzi na świecie. Jest to, dzieci, cudowne. Wracam do was po pielgrzymce, moi drodzy, z Japonii. Dzieci, człowiek wraca mniejszy niż wyjechał. Inny świat, inna cywilizacja, inna optyka, sterylnie czysty, na, czyści. Na ulicach nie ma koszy na śmieci. Wszyscy mają pracę. Miasta zadbane. Pięćdziesiąt lat temu byli w takiej rzeczywistości jak my, Polska. Dziś, moi drodzy, między nami a nimi przepaść. Ludzie, którzy są nasyć, nasyceni, pełni. Brakuje tam Boga. Wydawać, wy, wydawać by się mogło, że mają wszystko, a czuje się, że Japonia jest na krawędzi dramatu. Masa zaburzeń, chorób, pracoholizmu. Państwo co może, to robi na skrzyżowaniach kukułka kuka. Nie ma, śpiewają ptaszki, chodzisz po głównych arteriach, moi drodzy, gra ci cały czas fortepian. W hotelu, w którym spaliśmy, pierwsze myślałem, no trzeba, trzeba mieć świra. Fortepian w tym w ogóle non-stop gra. Idziesz rano, gra, wieczór gra, w południe gra. Okazuje się, wymyślili fortepiany, że dajesz partyturę, linię melodyczną wklepaną i on ci sam gra. Panie Lusiu, klawiatury samych same chodzą. Jak wróciliśmy z tej czystości do rzeczywistości polskiej, to człowiek nie wiedział, jak się załatwić w ubikacji naszej na C P N-ie. Przerażające, koniec świata. Ale oni cierpią bardzo, kiedy przyszły wieczory piątkowe, sobotnie, niedzielne, bo mieli w poniedziałek dzień sportu. Dzieci po dwunastej w nocy. Wszystko, co jest na ulicy, jest pijane. Dziewczęta, chłopcy, młodzież. Dzieci w głowie się nie mieści. Równo wszystko pijane. Tego świat nie pokazuje, o tym się nie mówi.
Pan Jezus w Akita, siostrze Agnieszce obiecał, że jeśli znajdzie te szalone dusze, uratuje Japonię. A nam mówi, że chce uratować Polskę i chce uratować świat. Ja się pytałem tam Pana, jak to Panie chce zrobić? Moja kapuściana głowa nie jest tego w stanie pojąć, ale Ci mówię, oto jestem, używaj. Bierz nas, tych, którzy w swoim szaleństwie oddali Ci swoją wolę i wierzą, i wiedzą, że są wciągnięci w narzędzie, którym Bóg posłuży się do zbawienia tak drogo odkupionych dusz ludzkich. Kiedy więc pragniesz być moim dzieckiem, musisz być jak ja. Nie szczędzić ani sił, ani zapału, dążąc do wypełnienia naszej wspólnej woli. Bo kiedy Bóg połączył w żertwie ofiarnej swoją wolę z naszą, no to mówił już o naszej wspólnej woli, jaką jest zbawienie dusz. Pozostawcie sobie jasno cel waszego życia. A sprawy doczesne, aby sprawy doczesne nie zasłaniały wam sensu istnienia, ale aby dać wam udział w moim bóstwie. Wy sobie nie zdajecie sprawy, do czego nas Bóg zaprasza. Na tej troszkę większych wyspach niż Polska sto dwadzieścia milionów ludzi. Tam, gdzie tylko równina dzieci, chałupa przy chałupie. Jak lecieliśmy z Kyoto do Osaki na samolot szybkim pociągiem, dwie godziny pośród wieżowców dzieci. Beton na betonie. A obok Chiny półtora miliarda ludzi. Spotkaliśmy katolików z Indonezji. Jak się cieszyli! Ile wzięli, moi drodzy, medalików i obrazków. A Indonezja to największy kraj muzułmański. Dzieci obok Tajlandia, Malezja, Kambodża, Bangladesz, ile tam milionów. Najgęściejszy pan na świecie, państwo świata. Obok Chiny ponad miliard. Pakistan około dwustu. Dzieci, ile jest do pracy i do trudu. Musimy zgłębiać nasze orędzia, abyśmy nie zaprzepaścili oferty Boga. Jedno co pocieszające, Korea Południowa, tam rośnie chrześcijaństwo niebotycznie. Japonia, pół miliona katolików, dziewięćdziesiąte czwarte miejsce na świecie.
W tym rejonie tylko Filipiny i Korea Południowa są mocno katolickimi krajami. Ale to kropla w morzu z tymi trzech, ponad trzech miliardami Azjatów Dalekiego Wschodu, do których nie przebito się z łaską o zbawieniu. A Bóg mówi, że tego od nas żąda i tego pragnie. Stąd też przypominam wam, nie zapominajcie o celu, jaki Bóg nam naznaczył. A celem tym, tym jest zbawienie wielu dusz na świecie. Amen.
Zapłać.